Witam serdecznie wszystkich po krótkiej przerwie. Dzisiaj przetestuję dla Was program K7 Ultimate Security. Programu nie znam, nigdy nie miałem z nim do czynienia i myślę, że jest to najbardziej zaawansowana technicznie wersja tego softu. Interfejs programu jest po angielsku, utrzymany w żółto-pomarańczowych barwach. Program w wersji trial zawiera narzędzie do zabezpieczenia pendrive'ów i innych nośników wymiennych przed złośliwym oprogramowaniem w postaci plików Autorun, wirtualną klawiaturę, Internet Temp Cleaner, Activity History Eraser, czyli różnego rodzaju czyściciele danych i śladów po naszych wojażach w internecie. Program zaktualizujmy i przejdźmy do testu. Program jest najbardziej zaktualizowany, najnowsza wersja, więc przejdźmy do testu. Przygotowałem 20 szkodliwych linków. Na bieżąco będę sprawdzał ich aktywność w systemie za pomocą programu Comodo Kill Switch. Używam przeglądarki Internet Explorer. Zaczynajmy. K7 Malware Phishing Site Blocker zablokował, o dziwo, to złośliwe oprogramowanie. Sam przyznam szczerze, spodziewam się słabego wyniku tej aplikacji, gdyż nie miałem z nim do czynienia i nie znam jej możliwości. K7 Ultimate Security zablokował przedostające się już do systemu złośliwe oprogramowanie.
Myślę, że to będzie reakcja firewalla K7 Ultimate Security. Program zamierza dodać się do autostartu, więc jednak to nie firewall. Project 1. To bardzo ciekawa opcja z tego programu. Nie spotkałem się nigdy z takim czymś. Zezwólmy. Czyli jednak program nie wykrył zagrożenia. Jednak była reakcja, można powiedzieć, czegoś w rodzaju Defense Plus u Comodo. Plik uznaję za wpuszczony.
K7 wykrył.
To już koniec testu na 20 szkodliwych linkach. Program K7 Ultimate Security wpuścił na 20 linków tylko jedno zagrożenie. Jednak była tu reakcja czegoś, powtarzam się, w rodzaju Defense Plus od Comodo. 20 linków, jeden wpuszczony. Teraz przeskanuję system programem Hitman Pro. Program Hitman Pro zakończył skanowanie komputera. Wykrył złośliwe oprogramowanie te, które K7 przepuścił. Usuńmy je. Dodam, że program K7 Ultimate Security testowałem na standardowych ustawieniach, na 20 szkodliwych linkach pochodzących z dnia dzisiejszego, które zbierałem przed testem. Usunięto. 2 minuty. Instalka programu K7 Ultimate Security ważyła 77 MB. To już koniec dzisiejszego testu. Jeżeli masz jakąś propozycję co do aplikacji, którą chciałbyś, abym przetestował, omówił ją, serdecznie zapraszam do pisania komentarzy na moim profilu na YouTubie. Zapraszam i polecam na następne filmiki.